Cześć, ja nazywam się Joanna Pelczyńska-Fryske i witam Cię w podcaście Niemiecki Fyrtel, w którym pokazuję, że niemiecki wcale nie jest trudny, no i na pewno, że nie jest nudny. Czasami mówię o gramatyce, czasami o słownictwie lub o tym, jak tych magicznych słówek można się nauczyć. Jeśli taka tematyka jest dla Ciebie interesująca, to zapraszam Cię do słuchania.
Hej, dziś temat dla ambitnych, ciekawych języka niemieckiego. A przecież nikt z nas nie pomyśli ambitny, nie, nie, to nie o mnie. Także zapraszam wszystkich do posłuchania dzisiejszego odcinka. Osoby na początku swojej przygody z językiem niemieckim mogą mieć chwilowe problemy ze zrozumieniem, bo będę mówiła już o akuzatywie, będę używała słówek w czasie przeszłym, czasowników w czasie przeszłym. Tak więc to może być wyzwaniem. Ale taki odcinek, takie słówka można potraktować jako ciekawostkę. Dzisiaj porozmawiamy o błędach, ale nie będą to ani błędy gramatyczne, ale nie będą to też błędy życiowe. Opowiem Wam, co możemy zrobić ze słówkiem Fehler, a der Fehler to błąd. Opowiem Wam o tym, jak powiedzieć, że popełniliśmy błąd, jak powiedzieć, że gdzieś wkradł nam się błąd, jak przyznawać się do błędu. I na deser poznasz jeszcze wyrażenie zwalać na kogoś winę. I zdradzę Tobie, że tłumacząc dosłownie to wyrażenie, mówimy, że wsuwamy winę w czyjeś buty. Mam nadzieję, że udało mi się wzbudzić Twoją ciekawość i przede wszystkim chęć nauki. Zanim opowiem o pierwszych wyrażeniach, samo słowo Fehler. To oczywiście der Fehler, męski. Wiadomo, dziwne, gdyby słówko błąd było żeńskie, prawda? Nie ma opcji. Der Fehler. A w wyrażeniach, o których będzie mowa, często pojawi się ten błąd, czyli ten der Fehler, ale w akuzatywie. A kojarzysz może, co dzieje się z der w akuzatywie? Ten rodzajnik der zmienia się w den, czyli z der Fehler zrobi się den Fehler albo einen Fehler, bo na przykład robię kogo co, popełniam kogo co, czyli właśnie na przykład ich mache einen Fehler, einen, bo robię kogo co. Takie podstawowe właśnie wyrażenie to einen Fehler machen, czyli zrobić błąd. Jeśli popełniamy dużo błędów w mówieniu, możemy powiedzieć ich mache beim Sprechen immer noch zu viele Fehler. A w czasie przeszłym mogłabym powiedzieć ich habe einen Fehler gemacht. Zrobiłam błąd. Ich habe einen Fehler gemacht.
I tutaj pojawi się takie pierwsze już pełnoprawne wyrażenie. To wyrażenie brzmi einen Fehler begehen. Einen Fehler begehen. W czasie przeszłym ich habe einen Fehler begangen. Powiedzmy, że mąż zdradził żonę i stwierdził, że przyzna się jej do tego, że jej o tym powie. I mówi: ich habe gerade einen furchtbaren Fehler begangen, czyli właśnie popełniłem straszny błąd. Ich habe gerade einen furchtbaren Fehler begangen. To słówko begehen często łączy się na przykład w prasie, w radiu, w gazetach z takim słówkiem Straftat. Eine Straftat begehen, czyli popełnić czyn karalny. Eine Straftat begehen, einen Fehler begehen. I tutaj możemy sobie to tak też skojarzyć, że jeśli zrobimy jakiś taki drobny błąd, na przykład, nie wiem, drobny błąd gramatyczny, albo na jakimś tam egzaminie błąd, albo na, no w czymkolwiek, jakiś, na fakturze błąd, to to jest taki drobny błąd, więc to einen Fehler begehen stosujmy raczej do takich błędów już ciężkich, właśnie jak zdrada na przykład, albo że coś ktoś ukradł, albo że ktoś się zwolnił z pracy, a tego nie powinien był zrobić. To jest wtedy można użyć einen Fehler begehen. Jeder kann Fehler begehen. Es geht darum, aus ihnen zu lernen. Czyli każdy może popełnić błąd, ale chodzi o to, żeby się z nich uczyć. Jeder kann Fehler begehen. Es geht darum, aus ihnen zu lernen. Albo er hat einen großen Fehler begangen, als er die wichtigen Unterlagen verloren hat. On popełnił duży błąd, kiedy zgubił te bardzo ważne dokumenty. Er hat einen großen Fehler begangen, als er die wichtigen Unterlagen verloren hat. Er hat einen großen Fehler begangen. Der Pilot darf keinen Fehler begehen, wenn es um die Sicherheit der Passagiere geht. Pilot nie może popełnić błędów, jeśli chodzi o bezpieczeństwo pasażerów. Der Pilot darf keinen Fehler begehen, wenn es um die Sicherheit der Passagiere geht. Einen Fehler begehen w czasie przeszłym ich habe einen Fehler begangen i tutaj z tym dodatkiem, z tą gwiazdką, że chodzi tutaj o błędy takie większe. Nie chodzi tutaj o malutki błąd, że na przykład zamiast ich habe gelesen powiedziałam ich habe gelest, albo że znów zjadłam czekoladę, jestem na diecie. Chodzi o błędy, które mają jakieś poważne konsekwencje. Ale spokojnie, bo niemiecki jest tak precyzyjny, że na drobne błędy, które nam się wkradają, które popełniamy niechcące na przykład, też jest osobne wyrażenie. Jeśli na przykład wysyłamy do klientów faktury i przez pomyłkę wyślemy komuś błędną fakturę, jeśli na przykład wpiszemy w kalendarz błędną godzinę, jeśli omyłkowo usuniemy jakiś nieważny plik, coś źle gdzieś wpiszemy, możemy użyć wyrażenia mir ist ein Fehler unterlaufen, czyli tak jakby wkradł mi się błąd. Zazwyczaj właśnie w czasie przeszłym. Mir ist ein Fehler unterlaufen. Mir, czyli ta osoba, której zdarza się ten błąd, musi być w datywie, bo komu czemu się przydarzył ten błąd. Na przykład dir ist hier ein Fehler unterlaufen, czyli tobie tutaj przydarzył się błąd. Mir ist ein Fehler unterlaufen albo dir ist ein Fehler unterlaufen. Możemy też dodać mir ist ein kleiner Fehler unterlaufen. Moje nazwisko panieńskie brzmi Fryske. I dyktować je przez telefon to jest dosyć trudna sytuacja, bo zazwyczaj ludzie zapisują Friska, Fryskę, Kryska, różne wersje już słyszałam, mniej lub bardziej żenujące. I powiedzmy, że ktoś źle zapisał moje nazwisko. Ja oczywiście patrzę na kartkę, zdegustowana, przewracam oczami, a ktoś mówi: Es tut mir leid, aber mir ist ein kleiner Fehler unterlaufen und ich habe Ihren Namen falsch geschrieben. Przykro mi, wkradł mi się tutaj błąd, zapisałam źle pani imię. Es tut mir leid, aber mir ist ein kleiner Fehler unterlaufen und ich habe Ihren Namen falsch geschrieben. Lub powiedzmy, że ja widzę tą kartkę, widzę, że to nazwisko znowu jest źle napisane i mogłabym powiedzieć Ihnen ist hier ein kleiner Fehler unterlaufen, czyli pani wkradł się tutaj błąd, to pani popełniła ten drobny błąd. Ihnen ist hier ein kleiner Fehler unterlaufen. Albo kiedy robimy przelew i źle wpiszemy kwotę, wtedy możemy powiedzieć in der Eile ist mir ein ärgerlicher Fehler unterlaufen und ich habe den falschen Betrag überwiesen. In der Eile, czyli w pośpiechu, zdarzył mi się błąd i przelałam błędną kwotę. In der Eile ist mir ein ärgerlicher Fehler unterlaufen und ich habe den falschen Betrag überwiesen. In der Eile ist mir ein ärgerlicher Fehler unterlaufen. Leider ist mir ein kleiner Fehler unterlaufen und ich habe das falsche Datum für das Treffen genannt. Niestety przydarzył mi się błąd, popełniłam drobny błąd, wkradł mi się drobny błąd i podałam, czy tam wpisałam złą datę na spotkanie. Leider ist mir ein kleiner Fehler unterlaufen und ich habe das falsche Datum für das Treffen genannt. Ja często mówię do swoich uczniów i wiem, że mówiłam już to do Was, mówię to na Instagramie. A propos, zapraszam na Instagram Niemiecki Fyrtel. Tam też są różne dodatkowe ciekawe informacje. Często właśnie mówię do moich uczniów, może już nawet nie mogą tego słuchać, ale egal, żeby dostrzegali potencjał w tych wyrażeniach. Taki potencjał do użycia w życiu codziennym. Zastanów się więc, co możesz powiedzieć z tym wyrażeniem. Jaki błąd wkradł ci się ostatnio? Może jakiś gramatyczny lub coś omyłkowo zrobiłaś, zrobiłeś. Ja oczywiście nie twierdzę, że popełniasz błędy, co to nie. Tak można na przyszłość na przykład. Chodzi mi o to, żeby te słówka, które dla ciebie mam, nie były taką ciekawostką gramatyczną albo leksykalną, że słyszysz, o fajne, aha, aha, ciekawe, brzmi ciekawie, tylko żeby usiąść i się zastanowić. Mir ist ein Fehler unterlaufen. Ja wtedy i wtedy popełniłam błąd, mogłabym to wtedy powiedzieć. Albo jeśli zrobiłabym taki błąd, to mogłabym powiedzieć tak. Okej, stwierdzamy, że faktycznie popełniliśmy błąd. I co z takim błędem możemy zrobić? Opcji oczywiście jest kilka. Pierwsza, przyznać się do błędu. Możemy Zamieść błąd pod dywan i trzecia, możemy zwalić winę na kogoś. I teraz poznamy właśnie te trzy wyrażenia, a skupimy się na najważniejszym, najbardziej przydatnym, czyli właśnie na zwalaniu winy na kogoś. Nie no, żart. A tak serio to takim mi się wydaje najbardziej moralnym podejściem jest po prostu przyznanie się do błędu. I tutaj to przyznanie się do błędu to też dwie opcje. Pierwsza to einen Fehler zugeben. Einen Fehler zugeben. W ogóle to słówko zugeben też jest bardzo przydatne. Na przykład muszę przyznać, że musimy przyznać, że. To też będzie właśnie to zugeben. Einen Fehler zugeben, zwróć uwagę znowu na akuzatyw. Den Fehler, czyli einen Fehler zugeben, akuzatyw. Jeśli chcemy kogoś pouczyć, że jeśli popełniliśmy błąd, to należy ponieść konsekwencje, odpowiedzialnie się do niego przyznać. Wenn wir einen Fehler gemacht haben, sollten wir die Verantwortung übernehmen und ihn zugeben. Jeśli popełniliśmy błąd, powinniśmy tak jakby przejąć odpowiedzialność i się do niego przyznać. Ihn zugeben. Ihn, bo właśnie jest der Fehler, der, czyli to jest on, er, a er w akuzatywie to jest ihn. Wenn wir einen Fehler gemacht haben, sollten wir die Verantwortung übernehmen und ihn zugeben. Oczywiście nikt z nas nie lubi przyznawać się do błędów, bo przyznanie się do błędu wymaga odwagi i szczerości. A po niemiecku można powiedzieć: Es erfordert Mut und Ehrlichkeit, einen Fehler zuzugeben. To wymaga odwagi i szczerości przyznanie się do błędu. Es erfordert Mut und Ehrlichkeit, einen Fehler zuzugeben. Polityk na przykład, który, nie wiem, wziął łapówkę, może powiedzieć: Mir ist bewusst, dass ich einen Fehler begangen habe und ich gebe ihn hiermit zu. Jestem świadomy tego, że popełniłem błąd i tym samym się do niego przyznaję. Mir ist bewusst, dass ich einen Fehler begangen habe und ich gebe ihn hiermit zu. Ich gebe ihn zu. Przyznaję się do tego błędu. Mir ist bewusst. I tutaj właśnie fajnie też, nieskromnie powiem, użyłam tego begangen habe, bo na przykład wzięcie łapówki, no to jest to jakiś, tak mi się wydaje przynajmniej, błąd. Mir ist bewusst, dass ich einen Fehler begangen habe und ich gebe ihn hiermit zu. Ktoś w firmie popełnił błąd i towar, który miał jutro trafić do klienta, nawet nie został wyprodukowany, bo na przykład w harmonogramie coś źle zostało wpisane. I teraz taki pracownik przyznaje się do błędu lub opisujemy to, jak przyznał się do błędu. Es fiel ihm schwer, seinen Fehler zuzugeben, aber er wusste, dass es der richtige Schritt war. Czyli z trudem przyszło mu przyznanie się do błędu, ale wiedział, że to był ten właściwy krok. Es fiel ihm schwer, seinen Fehler zuzugeben, aber er wusste, dass es der richtige Schritt war. I na koniec.
Nigdy nie jest za późno, aby przyznać się do błędu i go naprawić. Es ist nie zu spät, einen Fehler zuzugeben und ihn wieder gut zu machen. Es ist nie zu spät, einen Fehler zuzugeben und ihn wieder gut zu machen. Podobnym słówkiem, może trochę bardziej zaawansowanym, albo nie, bo to kwestia indywidualna, jest Fehler eingestehen. Zdania będą podobne jak w zugeben i Fehler też musi być w akuzatywie. Es erfordert Mut und Stärke, einen Fehler einzugestehen und sich dafür zu entschuldigen. Es erfordert Mut und Stärke, einen Fehler einzugestehen und sich dafür zu entschuldigen. Einen Fehler eingestehen. Ich habe meinen Fehler eingestanden und bin bereit, alles dafür zu tun, um ihn wieder gut zu machen. Czyli ja przyznałem się do mojego błędu i jestem gotowa zrobić wszystko, aby zadośćuczynić, go naprawić. Ich habe meinen Fehler eingestanden und bin bereit, alles dafür zu tun, um ihn wieder gut zu machen. Powiedzmy, że piłkarz, przez którego drużyna przegrała mecz, bo nie wiem, zwyzywał sędziego, drużyna dostała czerwoną kartkę. Można o nim powiedzieć: Er hat seinen Fehler vor versammelter Mannschaft eingestanden und um Vergebung gebeten. Czyli przez całą zgromadzoną drużyną przyznał się do błędu i prosił o wybaczenie. Er hat seinen Fehler vor versammelter Mannschaft eingestanden und um Vergebung gebeten. A teraz opcja z błędem, który zamiatamy pod dywan, bo nie chcemy, żeby ujrzał światło dzienne. Jeśli zamiatamy coś pod dywan, to mówimy to tak jak w języku polskim. Etwas unter den Teppich kehren, bo kehren to też zamiatać. Czyli einen Fehler unter den Teppich kehren. Unter den Teppich, bo mamy ruch z A do B. Tutaj pojawia się temat Wechselpräposition, czyli tak jak ja to nazwałam w podcaście, przyimki niewierne, takie, które łączą się raz z datywem, raz z akuzatywem. Tutaj mamy ruch z A do B, dokąd my go zamiatamy, czyli właśnie akuzatyw. Jeśli temat Wechselpräposition jest tobie obcy, to zachęcam do posłuchania. Przyimki niewierne, tak możesz tego poszukać na Spotify albo na mojej stronie. O takim osobniku, który chętnie pod ten dywan różne rzeczy zamiata, możemy powiedzieć: Anstatt den Fehler zuzugeben, hat er versucht, ihn unter den Teppich zu kehren und so zu tun, als wäre nichts passiert. Czyli zamiast przyznać się do błędu, próbował zamieść go pod dywan i zachowywał się tak, jak gdyby nigdy nic, jak gdyby się nic nie stało. Anstatt den Fehler zuzugeben, hat er versucht, ihn unter den Teppich zu kehren und so zu tun, als wäre nichts passiert. To zdanie, przyznaję, gramatycznie jest nie aż takie proste, ponieważ mamy słówko anstatt. Jak mamy słówko anstatt, to czasownik musi być na końcu i w bezokoliczniku. Anstatt den Fehler zuzugeben.
Hat er versucht, ihn, Akkusativ kogo co, unter den Teppich zu kehren und so zu tun, als wäre nichts passiert. Als wäre nichts passiert, tutaj mamy Konjunktiv Plusquamperfekt. Też jak gdyby się nic nie stało, czyli mamy takie gdybanie dotyczące przeszłości. Wtedy używamy Konjunktiv Plusquamperfekt. Jeśli to jest dla Ciebie obce, to na mojej stronie jest kurs B1 gramatyczny i tam to jest opisywane. O naszych politykach możemy powiedzieć: Die Politiker haben den Fehler unter den Teppich gekehrt und hoffen, dass die Öffentlichkeit ihn vergisst. Politycy zamietli ten błąd pod dywan i mają nadzieję, że opinia publiczna o nim zapomni. Die Politiker haben den Fehler unter den Teppich gekehrt und hoffen, dass die Öffentlichkeit ihn vergisst. Albo właśnie o takiej osobie, która pod ten dywan tam chętnie zamiata, możemy powiedzieć: statt die Verantwortung zu übernehmen, versucht er immer wieder, seine Fehler unter den Teppich zu kehren. Zamiast przejąć odpowiedzialność, próbuje zawsze te błędy jego zamiatać pod dywan. Statt die Verantwortung zu übernehmen, versucht er immer wieder, seine Fehler unter den Teppich zu kehren. Ok. I teraz opcja dla cwaniaczków, czyli zwalanie winy na kogoś. Tutaj w niemieckim jest bardzo fajne wyrażenie jemandem etwas in die Schuhe schieben, czyli komuś coś tak jakby wsuwać do butów. I to, co wsuwamy do butów, to może być jakiś błąd lub coś, co po prostu staramy się zwalić na kogoś wina za coś, odpowiedzialność na przykład. I ja bardzo lubię, uwielbiam wręcz etymologię, czyli pochodzenie słów. Z jednej strony ułatwia mi to bardzo zapamiętanie słówek i jest też mega ciekawe takie pochodzenie wyrażeń. Nagrałam taki odcinek o idiomach związanych z jedzeniem. Tam na przykład mówię o tym, dlaczego mówimy das ist mir Wurst. Bardzo to jest ciekawe. I to wyrażenie jemandem die Schuld oder einen Fehler in die Schuhe schieben albo jemandem etwas in die Schuhe schieben ma swoją genezę, uwaga, w średniowieczu. W średniowieczu wędrowcy często nocowali w schroniskach i wchodząc tam ściągali buty. I jako że w tamtych czasach roiło się od złodziejaszków i innych rzezimieszków, to często takie schroniska były przeszukiwane w poszukiwaniu tych złodziejaszków. A taki złodziejaszek wtedy swój łup, czyli to, co ukradł, chował w butach innego gościa tego schroniska. Czyli ukradł, powiedzmy, nie wiem, jakąś tam kwotę i żeby zwalić winę na kogoś za tą kradzież, wkładał ten łup w buty innej osoby, żeby właśnie zwalić winę na kogoś.
I powiedzcie mi teraz, że to nie jest ciekawe. Powiedzcie mi teraz, że niemiecki to jest nuda i flaki z olejem. Proszę mi to głośno powiedzieć. Nie ma takiej opcji. Er hat versucht, mir den Fehler in die Schuhe zu schieben. On próbował zwalić winę na mnie za ten błąd, albo obarczyć mi winą za ten błąd. Warum schiebst du mir den Fehler in die Schuhe? Dlaczego zwalasz ten błąd na mnie? Warum schiebst du mir den Fehler in die Schuhe? Albo warum willst du mir den Fehler in die Schuhe schieben? Dlaczego chcesz zwalić na mnie ten błąd? Das ist doch dein Fehler. Warum willst du mir ihn in die Schuhe schieben? Czyli jemandem etwas in die Schuhe schieben. I tutaj nie musi być to tylko błąd. Zazwyczaj właśnie, jeśli zwalamy winę na kogoś, to mówimy jemandem die Schuld in die Schuhe schieben. I na koniec, być może nawet najważniejsze wyrażenie, włącza się uwaga moralizatorka Joanna. Einen Fehler einsehen, czyli dostrzec i zrozumieć swój błąd. W sumie to słówko powinno być pierwsze. Jeśli ja powiem, powiedzmy, no zrozumiałam swój błąd i zaczynam kogoś przepraszać, mogę zacząć od słów Ich sehe meinen Fehler ein, czyli dostrzegam ten swój błąd, albo ich habe meinen Fehler eingesehen. Ich habe meinen Fehler eingesehen, czyli zrozumiałam, dostrzegłam ten swój błąd. Es brauchte eine Weile, aber schließlich konnte er seinen Fehler einsehen und um Vergebung bitten. Czyli potrzebowało to chwili, ale w końcu on zrozumiał, dostrzegł swój błąd i mógł prosić o przebaczenie. Es brauchte eine Weile, aber schließlich konnte er seinen Fehler einsehen und um Vergebung bitten. I kolejne zdanie. Czasami trwa to chwilę, aż my dostrzeżemy ten nasz błąd, ale jest to bardzo ważny krok. Manchmal dauert es eine Weile, bis wir unseren Fehler einsehen können, aber es ist ein wichtiger Schritt. Manchmal dauert es eine Weile, bis wir unseren Fehler einsehen können, aber es ist ein wichtiger Schritt. Es war schwierig, aber ich musste meinen Fehler einsehen und die Verantwortung dafür übernehmen. To było trudne, ale musiałam wreszcie zrozumieć swój błąd i przejąć odpowiedzialność za to. Przyjmować odpowiedzialność, wiem, że to jest bardzo brzydkie tłumaczenie, ale nie wiem obecnie, jak przetłumaczyć inaczej Verantwortung zu übernehmen. Może macie propozycję, to chętnie mi napiszcie. Es war schwierig, aber ich musste meinen Fehler einsehen und die Verantwortung dafür übernehmen. Ten czasownik einsehen jest też taki dość uniwersalny, ja taki uwielbiam, bo oznacza też zrozumienie, dostrzeżenie czegoś. Ich kann das nicht einsehen, nie mogę tego zrozumieć. Na przykład ich habe meinen Fehler eingesehen, ich habe meine Schuld eingesehen. Ich sehe ein, dass er nichts anders handeln konnte. Czyli ja rozumiem, że on nie mógł postąpić inaczej. Ich sehe ein, dass er nicht anders handeln konnte. Czyli rozumiem. Ich sehe ein. Ich sehe das ein. Ja to rozumiem, dostrzegam to. Ich sehe das ein. I to by było na tyle. Muszę przyznać, że to słówko, tylko słówko ein Fehler, der Fehler, a ma taki potencjał.
I myślę nieskromnie, że udało mi się zebrać garść fajnych wyrażeń, które mają szansę zdecydowanie wzbogacić Twoje słownictwo. Ale żeby tak się stało, musisz aktywnie do tych wyrażeń podejść, czyli zastanowić się. Zastanowić się, co z tymi wyrażeniami możesz sam powiedzieć, sama powiedzieć. Mówiliśmy o wyrażeniach takich prostych. Einen Fehler machen, begehen, czyli popełniać, robić błąd. Einen Fehler zugeben, czyli przyznawać się do niego. Jeśli zdarzy się komuś drobny błąd, mówimy jemandem ist ein Fehler unterlaufen. Mówiliśmy również o zamiataniu błędów pod dywan, czyli einen Fehler unter den Teppich kehren. I mówiliśmy też o przyznawaniu się do błędów, czyli einen Fehler zugeben albo eingestehen i bardzo ważne einsehen, czyli go zrozumieć. Ok, a teraz czas na test. Jak na dwa sposoby możemy powiedzieć, że popełniliśmy błąd? Ich habe einen Fehler gemacht i przy grubszych sprawach ich habe einen Fehler begangen. Jeśli omyłkowo popełniliśmy jakiś błąd, to wtedy powiemy co? Mir ist ein Fehler unterlaufen. Mir ist ein Fehler unterlaufen. Jak powiemy, że przyznajemy się do błędu? Jak przyznać się do błędu? I tutaj uwaga, poproszę dwie propozycje. Einen Fehler zugeben albo einen Fehler eingestehen. Einen Fehler zugeben albo eingestehen. Jeśli zdecydujemy się zamieść nasz błąd pod dywan, to powiemy einen Fehler unter den Teppich kehren. Einen Fehler unter den Teppich kehren. Jeśli zwalamy winę na kogoś, zwalimy winę na kogoś, to powiemy jak? Einen Fehler in die Schuhe einer anderen Person schieben. Einen Fehler in die Schuhe einer anderen Person schieben. A jeśli dostrzegamy nasz błąd, zrozumieliśmy nasz błąd, to powiemy einen Fehler einsehen. Einen Fehler einsehen.
No i super. Wiem, że ten odcinek wymaga pewnie posłuchania go ponownie i na 100% jestem przekonana, że wymaga zrobienia sobie notatek, zapisania sobie tego i zapisania sobie zdań z tymi wyrażeniami. Zachęcam Cię do tego niemiłosiernie. I tak sobie czasami myślę, że może nam się nie chce tych zdań układać, bo to jest takie uciążliwe i takie nieciekawe. Ale wierz mi, że jeśli tych zdań teraz nie zrobisz, to będziesz musiała się kiedyś tych słówek nauczyć jeszcze raz. Jeśli one się kiedyś pojawią, na przykład, nie wiem, za rok, to pomyślisz, aha, kiedyś one były. I aby tej sytuacji uniknąć, podejdź teraz aktywnie do tych słówek i staraj się z nimi coś zrobić, ułożyć kilka zdań. Dobrze. Mam nadzieję, że ten odcinek Ci się spodobał. Zostaw mi koniecznie komentarz na Spotify. Napisz, jak ten odcinek Ci się podobał, co było fajne, co było niefajne. A my cóż, słyszymy się, mam nadzieję, już w następnym odcinku. Hej!